Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Nicolas Maduro wygrał właśnie wybory prezydenckie w Wenezueli. Będzie to jego trzecia kadencja. Administracja U S A, pomimo faktu, iż wybory przebiegły bez większych zakłóceń i nieprawidłowości, już zapowiedziała, że nie uznaje wyniku tych wyborów za ważne. Hashtag socjalizm, hashtag Maduro, hashtag P C V, hashtag U S A. Nicolas Maduro has just won the presidential elections in Venezuela. This will be his third term in office. The administration of U S A, despite the fact that the elections took place without major disruptions and irregularities, has already announced that it does not consider the results of these elections to be valid. Komentarz z portalu Postęp kropka org. Użytkownik Pionierzy opublikowali. Lud Wenezueli zdecydował. Nicolas Maduro będzie prezydentem po raz trzeci z kolei. Pomimo wielu potknięć ekonomicznych i błędów politycznych, jak choćby próby zawłaszczenia P C V, Wenezuelskiej Partii Postępowej naszych towarzyszy przez reżim Maduro, dokonania rządów boliwariańskich w tym kraju są bezsprzeczne. Kilka milionów praktycznie darmowych mieszkań dla miejscowej klasy robotniczej mówią same za siebie. Liczne są również dokonania obecnego reżimu na polu eliminacji skrajnej biedy, analfabetyzmu oraz objęcia służbą zdrowia praktycznie wszystkich obywateli tego kraju. Oczywiście, wszystkie te osiągnięcia są jedynie tymczasowe w warunkach reżimu kapitalistycznego. Dopiero zwycięstwo socjalizmu w Wenezueli przyniesie gwarancję trwałych zdobyczy socjalnych dla każdego mieszkańca tego kraju.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.